Uczniowie Szkoły Podstawowej nr 8, Gimnazjum nr 1 i Zespołu Szkół Mechanicznych jako pierwsi 4 grudnia obejrzeli wystawę interaktywną zatytułowaną Świat Zmysłów, która zagościła w Muzeum Dawnego Kupiectwa. Słyszę, widzę, dotykam, czuję, więc jestem. Tak można by ująć jej przesłanie. To kolejna interaktywna ekspozycja z Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego, na której widz samodzielnie eksperymentuje. Ekspozycję otworzył dr Maciej Kluza, krakowski muzealnik, który pokazał świdnickim uczniom, jak efektywnie ją wykorzystać.
Temat wystawy wziął się stąd, że przygotowując wystawę Świat Zmysłów, była to druga wystawa interaktywna przygotowana w Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, szukaliśmy tematu takiego, który będzie bliski każdemu widzowi. A każdy widz zazwyczaj zainteresowany jest taką tematyką, która bezpośrednio odnosi się do widza. Tutaj na tej wystawie Świat Zmysłów często widz jest nie tylko eksperymentatorem, ale również materiałem badawczym. To widz sam na sobie musi wykonać eksperymenty i stąd ta tematyka taka, która będzie każdemu widzowi bardzo bliska, czyli poznawanie siebie, poznawanie własnego ciała. Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie było pionierem, jeśli chodzi o tego typu działalność w Polsce. Nasza pierwsza wystawa Nauki Dawne, Niedawne, która zresztą była kilka lat temu prezentowana w Świdnicy, to była pierwsza tego typu wystawa w Polsce. I od tego czasu cały czas wystawy interaktywne w Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego są dostępne i mamy nadzieję, że ta metoda właśnie interaktywnego poznawania świata, dowiadywania się czegoś więcej o otoczeniu pomoże młodym widzom, szczególnie młodym widzom, dowiedzieć się czegoś więcej o otaczającym nas świecie.
Wystawa w formie zabawy pozwala jej uczestnikom zdobywać wiedzę z zakresu nauk przyrodniczych. Do dyspozycji zwiedzających jest 49 stanowisk doświadczalnych podzielonych na trzy części.
Teraz jeśli wiemy, że nasz wzrok i w ogóle zmysły nie zawsze mówią prawdę, to też jesteśmy jakby na przykład czy uwrażliwieni i mamy większą uwagę. Na przykład niektóre rzeczy, które dla innych mogą, tak jak są obrazki czasem, takie, które niby się nie ruszają, a wygląda, jakby się ruszały. Czyli na przykład jeśli teraz wiemy, że nasz wzrok nie zawsze jest dokładny, to możemy się nie nabrać na taki jakby kawał, który jest zrobiony.
Teraz, kiedy wiem, że to nie zawsze działa tak, jak się chce, no to trzeba być po prostu bardziej uważny na niektóre rzeczy. I no, najlepszym przykładem jest to machanie tą pałką przed obrazem, który się tworzył. Teraz na przykład wiem, że jak się tworzy obraz w kinie, w telewizji i przyda się coś takiego na pewno.
Wystawę można zwiedzać bezpłatnie, indywidualnie oraz grupowo do 2 lutego w godzinach otwarcia Świdnickiego Muzeum.